Historia na szóstkę w Rzeczypospolitej Szlacheckiej, klasa szósta, powtórka przed sprawdzianem. Co przypomnimy? Najważniejsze informacje o szlachcie i Rzeczypospolitej obojga narodów, znaczenie miasta Gdańska, daty, postacie, pojęcia, przyczyny i skutki wydarzeń, negatywne skutki wolnych elekcji. Zaczynamy od szlachty. Szlachta w dawnej Polsce grupa społeczna wywodząca się z rycerstwa. Dzięki licznym przywilejom nadanym przez władców stan szlachecki uzyskał silną pozycję w państwie i ogromny wpływ na władzę. Przedstawiciele szlachty zajmowali się swoimi majątkami ziemskimi, po rycerskich przodkach odziedziczyli prawo do noszenia herbu oraz miecza, którego miejsce zajęła szabla. Szlachta różniła się pod względem posiadanego majątku, stan ten dzieli się na kilka grup. Magnateria to najbogatsza grupa polskiej szlachty, w jej posiadaniu znajdowały się ogromne majątki złożone nawet z kilkudziesięciu miast i kilkuset wsi. Magnaci mieszkali we wspaniałych pałacach i otaczali się służbą, niekiedy posiadali prywatne wojsko, sprawowali wysokie urzędy państwowe, odgrywali znaczącą rolę w państwie. Szlachta średnia składała się z właścicieli jednej lub kilku wsi. Przedstawiciele szlachty średniej mieszkali w dworkach szlacheckich, mocno angażowali się w życie kraju, nie mieli jednak tak silnego wpływu na rządy jak magnaci. Do ulubionych rozrywek tej grupy należały uczty, polowania i kuligi. Szlachta zagrodowa skupiała posiadaczy niewielkich gospodarstw nazywanych zagrodami. Przedstawiciele tej grupy, podobnie jak chłopi, pracowali fizycznie, pomimo to podkreślali swoje szlacheckie pochodzenie. Umieszczali swoje herby nad wejściem do domów, zajmowali osobne ławki w kościele. Szlachta gołota. Przedstawiciele tej grupy nie posiadali majątku, często zaciągali się do wojska lub służyli u magnatów. O ich szlacheckim pochodzeniu świadczyła jedynie szabla, którą często nosili przy sobie. Pomimo różnic w zamożności przedstawiciele szlachty uważali się za równych i dobrze urodzonych. Szlachta stanowiła około sześćdziesiąt procent społeczeństwa Rzeczypospolitej, to dużo więcej niż w Europie Zachodniej. Była przekonana o swojej wyższości nad pozostałymi grupami społecznymi, uważała się wręcz za jedynych pełnoprawnych obywateli państwa. Znaczenie Gdańska. W tysiąc czterysta sześćdziesiątym szóstym roku Polska po zwycięstwie nad Krzyżakami w wojnie trzynastoletniej odzyskała Pomorze Gdańskie, a wraz z nim dostęp do morza. Wisła od tego momentu stała się głównym szlakiem transportowym w kraju, spław rzeczny był tani i bezpieczny. Zboże z folwarków trafiało do miast położonych nad rzeką, w których czekało na wysyłkę na północ. Ostatecznie zboże na statkach zwanych szkutami trafiało do portu w Gdańsku. Z gdańskiego portu wysyłano do zachodniej Europy zboże, mięso, skóry zwierzęce, miody i drewno. Szlachta sprowadzała do kraju jedwabie, wina i przyprawy.
Nadrzeczny handel przyczynił się do rozwoju polskich miast, w szczególności Gdańska, który w szesnastym wieku stał się największym i najbogatszym miastem Rzeczpospolitej. Duże znaczenie w Gdańsku mieli bogaci kupcy, organizatorzy i pośrednicy w handlu. W szesnastym wieku produkcja zboża w Polsce wzrosła dwukrotnie. Rzeczpospolita zajmowała wówczas pierwsze miejsce w Europie pod względem ilości sprzedawanego zboża, z tego też względu nazywana była spichlerzem Europy. Daty. tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt sześć Statuty piotrkowskie, prawo nadane szlachcie przez Jana Olbrachta. Mieszczanie nie mogli nabywać dóbr ziemskich ani sprawować wysokich urzędów, musieli też płacić cło za wywożenie i przywożenie towarów, z czego zwolniona była szlachta. Stan szlachecki kontrolował i ustalał z korzyścią dla siebie ceny towarów. Wprowadzono zapis, zgodnie z którym tylko jeden chłop w ciągu roku mógł opuścić wieś i przenieść się do miasta. tysiąc pięćset pięć Konstytucja Nihil Novi, czyli nic nowego, wprowadzała prawo, zgodnie z którym żadne nowe prawo nie mogło zostać ustanowione bez zgody szlachty. tysiąc pięćset dziewiętnaście do tysiąc pięćset dwadzieścia jeden wojna z zakonem krzyżackim zakończona podpisaniem czteroletniego rozejmu. tysiąc pięćset czternaście do tysiąc pięćset dwadzieścia dwa wojna litewsko-moskiewska. tysiąc pięćset dwadzieścia pięć hołd pruski. Wielki mistrz zakonu krzyżackiego Albrecht Hohenzollern składa hołd lenny królowi polskiemu Zygmuntowi pierwszemu Staremu. tysiąc pięćset sześćdziesiąt trzy do tysiąc pięćset siedemdziesiąt wojna siedmioletnia pomiędzy Rzeczpospolitą, Szwecją, Danią i Rosją o Inflanty. Na mocy pokoju Inflanty zostały podzielone. pierwszego lipca tysiąc pięćset sześćdziesiątego dziewiątego w Lublinie podpisano uroczysty akt tak zwanej Unii Lubelskiej. Od tego momentu Polska i Litwa zaczęły tworzyć jedno państwo, Rzeczpospolitą Obojga Narodów. Wspólne dla Litwy i Polski były władca, Sejm i Senat, moneta i polityka zagraniczna, odrębne wojsko, skarb, sądy i urzędy. tysiąc pięćset siedemdziesiąt trzy na Sejmie w Warszawie uchwalono akt Konfederacji Warszawskiej. Na mocy dokumentu zrównano w prawach katolików i wywodzących się ze szlachty przedstawicieli innych wyznań, którym zapewniono opiekę państwa. Dzięki temu ówczesną Rzeczpospolitą nazywano państwem bez stosów. tysiąc pięćset siedemdziesiąt trzy pierwsza wolna elekcja, wybór na polski tron francuskiego księcia Henryka Walezego. Postacie. Zygmunt Stary, król Polski w latach tysiąc pięćset sześć do tysiąc pięćset czterdzieści osiem, zwolennik pokojowej polityki, dzięki dyplomacji zdołał przyłączyć do Polski Mazowsze, należące wcześniej do książąt piastowskich. Bona Sforza, druga żona Zygmunta Starego, pochodziła z Włoch, zasłynęła jako hojna mecenatka sztuki, opłacała polskim studentom zagraniczne studia.
Albrecht Hohenzollern, wielki mistrz zakonu krzyżackiego, zwolennik wojny z Polską, w tysiąc pięćset dwudziestym pierwszym roku, po przegranej wojnie z Polską, przeszedł na luteranizm i ogłosił się świeckim księciem. W tysiąc pięćset dwudziestym piątym roku złożył hołd lenny królowi polskiemu Zygmuntowi pierwszemu Staremu. Zygmunt drugi August, syn Zygmunta pierwszego Starego, ostatni władca z dynastii Jagiellonów, dążył do zawarcia unii realnej pomiędzy Polską a Litwą. Iwan czwarty Groźny, władca Wielkiego Księstwa Moskiewskiego, który przyjął tytuł cara Rosji. Mikołaj Rej, pierwszy pisarz, który tworzył tylko w języku polskim, co uzasadnił słynnym zdaniem, a niechaj narodowie wżdy postronni znają, iż Polacy nie gęsi, iż swój język mają. W swoich utworach opisywał uroki spokojnego, wiejskiego życia, jakie wiodła polska szlachta. Jan Kochanowski, uważany za najwybitniejszego polskiego pisarza renesansu, we fraszkach, czyli krótkich utworach rymowanych, przedstawiał ludzkie wady i cnoty. Andrzej Frycz Modrzewski, sekretarz królewski i pisarz polityczny, w swoim dziele napisanym po łacinie o poprawie Rzeczypospolitej domagał się zmiany praw i obyczajów panujących w Polsce, nawoływał do reformy szkolnictwa. Jakub Wujek z Wągrowca, ksiądz jezuita, pod koniec szesnastego wieku opublikował pierwsze pełne tłumaczenie Biblii na język polski. Mikołaj Kopernik urodził się w tysiąc czterysta siedemdziesiątym trzecim roku w Toruniu, znany jest głównie jako astronom. Był także lekarzem, niższym duchownym katolickim, urzędnikiem oraz dyplomatą, doktorem prawa kanonicznego, prawnikiem, ekonomistą, matematykiem, kartografem, sporządzał mapy, filologiem, tłumaczył wiersze z języka greckiego na łaciński i strategiem wojskowym. Na podstawie obserwacji nieba stwierdził, że Ziemia wraz z innymi planetami krąży wokół Słońca. Wykazał również, że Ziemia ma kształt kuli i obraca się wokół własnej osi, z czego też wynika zmienność dnia i nocy. Swoje odkrycie opisał w dziele pod tytułem O obrotach sfer niebieskich. Głoszenie teorii Kopernika zabronione było przez Kościół, jego dzieło zostało potępione przez Kościół jako sprzeczne z Biblią. Henryk Walezy, francuski książę z dynastii Walezjuszy, brat króla Francji, wybrany w tysiąc pięćset siedemdziesiątym trzecim roku przez polską szlachtę na króla Polski. W tysiąc pięćset siedemdziesiątym czwartym roku na wieść o śmierci swojego brata Henryk Walezy wyjechał potajemnie do Francji, gdzie jako Henryk trzeci objął francuski tron. Do Polski już nie wrócił. Pojęcia. Przywileje szlacheckie, prawa nadawane szlachcie przez władców Polski pomiędzy trzynastym a szesnastym wiekiem. Konstytucja sejmowa, w dawnej Polsce uchwała sejmowa, prawo ustanawiane przez Sejm. Demokracja szlachecka, forma rządów w dawnej Polsce od piętnastego wieku, w której szlachta miała decydujący wpływ na najważniejsze sprawy państwa.
Sejm Walny, parlament w Polsce w piętnastym osiemnastym wieku, podejmujący najważniejsze decyzje w państwie. Na Sejmie Walnym obowiązywała jednomyślność. Sejmik Ziemski, zgromadzenie szlachty z danego regionu, na którym podejmowano decyzje w sprawach lokalnych. Wybierano też posłów na Sejm Walny i udzielano im instrukcji. Senat, Wyższa Izba Sejmu Walnego, wyłonił się z Rady Monarszej, która była organem doradczym króla. Senat tworzyli najwyżsi urzędnicy, biskupi, wojewodowie i kasztelanowie, określani jako senatorowie. Izba Poselska, niższa izba Sejmu Walnego, licząca od stu czterdziestu do stu siedemdziesięciu posłów. Zasiadali w niej przedstawiciele średniej szlachty. Folwark, gospodarstwo szlacheckie. W jego skład wchodziły dwór szlachecki, zabudowania gospodarcze, łąki, lasy, stawy. W obrębie folwarku wznoszono również młyny, browary i karczmy. Spichlerz, budynek, który służył do magazynowania żywności, czyli głównie zboża. Lamus, miejsce, w którym składano różne przedmioty nieużywane na co dzień. Pańszczyzna, darmowa praca chłopa na polu właściciela folwarku w zamian za możliwość użytkowania jego ziemi. Spław rzeczny, przewóz towarów, na przykład zboża drogą wodną. Szkuty, statki, którymi transportowano zboże do portu w Gdańsku. Królewszczyzny, ziemie należące do władcy, które przekazywano obdarowanemu w użytkowanie. Ruch egzekucyjny, ruch polityczny średniej szlachty w szesnastym wieku, postulatem którego było przeprowadzenie reform w dziedzinie sądownictwa, skarbowości i wojska oraz żądanie zwrotu nieprawnie trzymanych przez magnatów królewszczyzn i ograniczenie praw kościoła. Rozejm, czasowe wstrzymanie walk uzgodnione przez obie strony konfliktu zbrojnego. Hołd lenny, uroczysta ceremonia, podczas której senior, najczęściej cesarz lub król, nadawał lenno wasalowi, najczęściej księciu lub rycerzowi. Prusy książęce, ziemie zakonu krzyżackiego, które stały się w szesnastym wieku świeckim państwem. Car, tytuł używany od czasów Iwana czwartego Groźnego przez władców Rosji. Inflanty, obszar dzisiejszej Łotwy i Estonii. Złoty wiek Polski, wiek szesnasty, czas rozwoju gospodarczego i kulturalnego. Arrasy, ozdobne tkaniny wieszane na ścianach. Tolerancja religijna, wolność wyznania i poszanowanie odmiennych poglądów religijnych. Innowierca, osoba wyznająca inną religię niż ludność z jej otoczenia. Arianie, bracia polscy, radykalny odłam kalwinizmu istniejący w szesnastym siedemnastym wieku w Polsce. Arianie odrzucali dogmat o Trójcy Świętej, sprzeciwiali się stosowaniu przemocy oraz wojnie. Bezkrólewie, czas bez króla, pomiędzy śmiercią władcy a wstąpieniem na tron jego następcy.
Interrex pełnił w Rzeczypospolitej obowiązki króla w czasie bezkrólewia, każdorazowo zostawał nim prymas Polski. Prymas zwierzchnik Kościoła katolickiego w danym kraju. Wolna elekcja. Wybór króla na sejmie elekcyjnym przez szlachtę podczas głosowania. Artykuły henrykowskie. Dokumenty, które musiał podpisać każdy wybierany przez szlachtę król, gwarantowały szlachcie zachowanie wszystkich dotychczasowych przywilejów i określały ustrój państwa. Król zrzekł się praw do dziedziczenia tronu przez swoich następców, zobowiązywał się do regularnego zwoływania sejmów i przestrzegania tolerancji religijnej, nie mógł zwoływać pospolitego ruszenia ani nakładać nowych podatków bez zgody szlachty, która miała prawo wypowiedzieć posłuszeństwo władcy, gdyby ten nie stosował się do zawartych umów. Pacta conventa zawierały osobiste zobowiązania przyszłego polskiego monarchy wobec Rzeczypospolitej i jej mieszkańców. Rzeczpospolita Obojga Narodów. W skład Rzeczpospolitej Obojga Narodów wchodziły dwie oddzielne prowincje, Korona Królestwa Polskiego oraz Wielkie Księstwo Litewskie. Rzeczpospolita zajmowała powierzchnię około osiemset tysięcy kilometrów kwadratowych, liczyła ponad siedem milionów mieszkańców. Rzeczpospolita była państwem wielonarodowym i wielowyznaniowym. Polacy stanowili około połowę mieszkańców, resztę stanowili Rusini, tutaj Białorusini, Ukraińcy, Litwini, Żydzi, Niemcy, Ormianie i Tatarzy. Przedstawione wyżej grupy władały różnymi językami, wyznawały odmienne religie i posiadały własne obyczaje. Współistnienie wielu narodów w ramach jednego kraju wymagało więc wzajemnego szacunku i tolerancji. Na mapie widzimy Rzeczpospolitą Obojga Narodów, po boku również Rzeczpospolita Obojga Narodów na tle mapy Europy. Na kolejnej mapie widzimy sytuację wyznaniową Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Kolorem zielonym oznaczono tereny, na których zamieszkiwała ludność głównie prawosławna. Kolorem granatowym, niebieskim widzimy luteranów i wreszcie kolorem fioletowym to jest ludność, gdzie zamieszkiwali Kalwini, natomiast kolorkiem jasno-żółtym oznaczono tereny, gdzie zamieszkiwała głównie ludność katolicka. I tutaj katolicyzm był też religią, można powiedzieć, panującą. Przyczyna, wydarzenie, skutek. Hołd pruski, tysiąc pięćset dwudziesty piąty rok. Przyczyna postanowienia drugiego pokoju toruńskiego zwracające Polsce Pomorze Gdańskie, przegrana zakonu krzyżackiego w wojnie z Polską. Skutek: likwidacja państwa zakonnego w Prusach, uczynienie Albrechta Hohenzollerna świeckim władcą, uwolnienie się Rzeczpospolitej od niebezpiecznego sąsiedztwa zakonu krzyżackiego.
Zawarcie Unii Lubelskiej tysiąc pięćset sześćdziesiąty dziewiąty rok. Przyczyna: dążenie do ścisłego połączenia Polski i Litwy, zagrożenie ze strony sąsiednich państw, brak męskiego następcy tronu w Polsce. Skutek: realne połączenie Polski i Litwy w jedno państwo, powstanie Rzeczpospolitej Obojga Narodów, włączenie do Polski Wołynia, Podlasia i Ukrainy. Wolna elekcja Henryka Walezego, tysiąc pięćset siedemdziesiąty trzeci rok. Przyczyna: śmierć Zygmunta Augusta i wygaśnięcie dynastii Jagiellonów. Skutek: objęcie polskiego tronu przez Henryka Walezego, uchwalenie artykułów henrykowskich i Pacta Conventa. Negatywne skutki wolnych elekcji. Elekcje nie przyniosły pożytku dla Rzeczpospolitej, były powodem sporów w kraju, co groziło wybuchem wojny domowej. Wśród szlachty szerzyło się przekupstwo, chętnie głosowano w zamian za pieniądze otrzymywane od przedstawicieli obcych dworów. Elekcje dawały innym państwom możliwość ingerowania w sprawy Polski, co wykorzystywali nasi sąsiedzi. Artykuły henrykowskie ograniczały zakres władzy królewskiej, kandydaci starający się o polski tron składali obietnice, które jeszcze bardziej osłabiały pozycję władcy. Elekcji dokonywano na Mazowszu, gdzie dominowała uboga katolicka, niewykształcona szlachta, która licznie przybywała na sejm elekcyjny. Była ona podatna na działania kościoła oraz wpływowych rodów, wzrastało znaczenie magnaterii. Dziękuję za uwagę i powodzenia na sprawdzianie.